Cześć wszystkim, Coinfig Mining z tej strony. W tym filmie odniosę się do Ethereum 2.0 i jaki to ma wpływ na górników. Zaznaczam, że to, co usłyszycie w tym filmie, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem, nie powinno być to brane za poradę inwestycyjną. Kilka dni temu Vitalik Buterin, twórca platformy Ethereum, ogłosił projekt Ethereum 2.0, którego celem jest przejście z Proof of Work na Proof of Stake. Oznacza to zmianę sposobu zabezpieczania sieci z koparek kryptowalut na nody, czyli tak zwane węzły, które stakując odpowiednią ilość Ethereum na portfelu, w tym przypadku 32 sztuki, będą walidować transakcje zachodzące w sieci. Ethereum 2.0 ma wyeliminować problem prądożerności sieci, poprawić skalowalność i zwiększyć bezpieczeństwo sieci. Jest to jedynie zmiana infrastruktury, więc posiadacze Ethereum, użytkownicy zdecentralizowanych aplikacji lub deweloperów blockchain nie muszą nic wykonywać w związku z tym wydarzeniem, ponieważ wszystko zachodzi na mainnecie Ethereum. Proof of Work zapewnia do tej pory sieci bezpieczeństwo, ponieważ atak na tak dużą sieć jest po prostu nieopłacalny. Natomiast z czasem bariera partycypowania w sieci jako górnik, który zostaje za to również odpowiednio wynagradzany, zwiększa się, co powoduje większą centralizację sieci w rękach dużych kopalni. Według tego artykułu, tego wpisu na stronie Ethereum.org, inne projekty kryptowalutowe, które posiadają szybsze sieci, mają taką możliwość kosztem centralizacji, co jest niezgodne z ideą, czy może inaczej filozofią projektu, jakim jest Ethereum. Przejście na Proof of Stake będzie wykonywalne nie tylko dla posiadaczy 32 sztuk Ethereum, ale także dla innych osób o jakiejkolwiek ilości Ethereum poprzez staking pool. Próg wejścia do stakeowania Ethereum ma być tak niski, że uczestników będzie jeszcze więcej, przez co sieć będzie bezpieczniejsza i transakcje będą zachodzić szybciej. Z grubsza to tyle, ile potrzeba zrozumieć. Jeśli chcecie bardziej zagłębić się w tą aktualizację, to podrzucam link do wpisu, na którym się opieram w tym filmie. Poznacie tam również, czym dokładnie będą Shard Chains i Beacon Chains. Przejdę już teraz do tego, jaki to ma wpływ na nas, górników, ponieważ to wszystkich interesuje. Kompletne wyłączenie Proof of Work ma nastąpić w 2021 lub 2022 roku, co wtedy z kopaniem na kartach graficznych Ethereum. Patrząc na statystyki dostępne na HiveOS, znaczna większość osób kopie za pomocą kart AMD. Jak sobie porównamy, jest to 64 do 36%. Z tego, co widać na innym wykresie kołowym, są to głównie karty RX z serii 500 i z serii 400 i dopiero na którymś z kolei miejscu jest w ilości około 6% są te karty 5700. Patrząc z mojego punktu widzenia, jako osoby kopiącej na kartach Nvidia, czyli GTX-ach i RTX-ach, dobrą informacją jest to, że 60% kart graficznych prawdopodobnie przerzuci się na inną walutę na algorytmie Ethash lub jakiś fork algorytmu CryptoNight, których ja konkretnie nie kopię. Przez 3 lata moje koparki były podłączone do Ethereum praktycznie tylko przez 2 miesiące i to są te miesiące z okresu tych wakacji przez zwiększone opłaty dzięki temu całemu szałowi na DeFi. Wreszcie algorytmów te karty nie będą po prostu opłacalne. Mówiąc wreszcie algorytmów, mam na myśli nie to, co można zobaczyć na What to ponieważ są to dla mnie tak samo popularne waluty jak Ethereum, więc nie ma tutaj nic nadzwyczajnego w tym kalkulatorze, ponieważ każdy na tą stronę wchodzi, każdy widzi, co jest dostępne do kopania, więc no, te waluty po prostu nie mogą być jakieś super opłacalne albo wiele bardziej opłacalne niż Ethereum. Mówiąc o innych walutach, mam na myśli bardzo niszowe projekty, przy których średnio z moich obserwacji, tak jak kopałem to na swoich kartach 1070, 1070 Ti i szukałem danych odnośnie prędkości dla innych kart, no to zazwyczaj nawet te RX-y osiągały prędkość na poziomie 50 do 70% maksymalnie prędkości kopania tego, co można było uzyskać z karty 1070, czyli odpowiednikowi z rodziny Nvidia. W niektórych algorytmach nawet widziałem, że jest to prędkość typu 30% tego, co można uzyskać z karty 1070 Ti czy 1070. Dlatego, tak jak wspomniałem wcześniej, na tych kartach jedyna opcja, jaka pozostanie moim zdaniem, to są właśnie inne waluty na algorytmie Ethash, tak jak właśnie Dubai Coin, to jest Elism, co tu jeszcze mamy Ether One i forki algorytmu Cryptonite. Dlaczego forki akurat tego algorytmu? Ponieważ tutaj rzeczywiście jest jedyny obszar, gdzie te RX-y z serii 400 i z serii 500 mają przewagę nad GTX-ami. O innych algorytmach, w których zdecydowanie przodują RX-y starsze, nie wiem, ponieważ też interesowałem się tym, co jest kopalne na kartach, które ja konkretnie posiadam. Moim zdaniem osoby posiadające duże ilości tych kart możliwe, że będą jeszcze kombinować z wyszukiwaniem jakichś niszowych walut, ponieważ przy danej skali przedsięwzięcia opłaci się poświęcić temu czas lub będą to wykonywać ludzie po prostu hobbystycznie albo też bardzo spekulacyjnie, że będą kopali coś, co się kompletnie nie opłaca, z nadzieją na to, że kiedyś to wystrzeli do góry i uda im się to sprzedać z zyskiem. Osoby posiadające pojedyncze koparki, o ile nie będą chciały dogrzewać domów tymi koparkami lub nie będą posiadały nadwyżki instalacji fotowoltaicznej do spożytkowania, moim zdaniem pozbędą się tego sprzętu, ponieważ ja osobiście nie widzę dla niego zastosowania, ale jak już wcześniej mówiłem, nie posiadałem nigdy tych kart i nie znam doświadczeń osób, które bardzo mocno siedzą w, że tak powiem, w RX-ach i mają w nich trochę większe rozeznanie niż ja. Ja osobiście nie widzę innego zastosowania dla tych kart jak algorytm Ethash albo forki algorytmu Cryptonite. Posiadacze kart RX 5700 XT będą mieli trochę szersze pole do popisu, ponieważ zostaną im waluty z What to Mine, takie jak Beam czy Ravencoin. Biorąc jednak pod uwagę fakt, że te kilkadziesiąt procent kart graficznych nagle przerzuci się na walutę jak Ravencoin, która w tej chwili posiada sieć mniejszą od Ethereum około 60-krotnie, nie pozostawia jakoś we mnie wiele nadziei na utrzymanie tej opłacalności. Na korzyść tych kart przemawia fakt, że Ethereum Classic prawdopodobnie przejdzie na inny niż Ethash algorytm, co wyeliminuje ryzyko ubicia opłacalności przez podłączenie się do sieci ogromnej ilości koparek ASIC, których w tej chwili jest naprawdę sporo w sieci Ethereum. Nie znalazłem Dokładnych danych, jaka to jest ilość tych koparek. Z tego, co mówił Red Panda Mining, jest ich w sieci nawet do 50%, więc wychodziłoby na to, że połowa w ogóle całego hash rate'u sieci Ethereum może składać się z ASICów, natomiast tak jak mówiłem wcześniej, nie znalazłem nigdzie potwierdzenia tej informacji, nie mogłem się dokopać do jakichś bardziej szczegółowych statystyk, ile tych ASICów w sieci jest. Tak więc jeżeli rzeczywiście ten Ethereum Classic przeszłoby na inny algorytm, no to wtedy odcięłoby ewentualną możliwość przełączenia się tych ASICów na kopanie Ethereum Classic, no bo już byłby to inny algorytm, na którym te ASIC już po prostu nie mogłyby kopać. Ciężko mi jednak też sobie wyobrazić, w jaki sposób będzie wyglądała opłacalność kopania Ethereum Classic, jeśli znajdziemy się w sytuacji, gdzie kilkadziesiąt terahaszy mocy co najmniej, bo jak widać sieć Ethereum Classic jest 1/60 praktycznie sieci Ethereum, że te kilkadziesiąt terahaszy mocy nagle podłączy się do sieci o mocy 4 terahasze i ta opłacalność utrzyma się na jakimś sensownym poziomie. Musielibyśmy wtedy zobaczyć jakiś niesamowity wzrost na cenie Ethereum Classic, która w tej chwili wynosi $5 i to jest praktycznie jedyna nadzieja w sumie, jaką widzę osobiście dla kart 5700 XT, że z jakiegoś powodu nagle cena tego Ethereum Classic wystrzeli, aczkolwiek nie jestem jakoś do tego super przekonany. Ostatnio Ethereum Classic trochę straciło na swojej, można powiedzieć, reputacji przez te ataki. Mało kto chce to kopać na razie, ponieważ ciężko jest to sprzedać. Depozyty na większości giełd są wyłączone. Z tego co wiem, można to na razie sprzedawać na Coinbase tylko, gdzie i tak trzeba czekać na 90 tysięcy potwierdzeń z sieci. Tak więc zobaczymy. Wiem, że znakomita większość widzów tego kanału posiada prawdopodobnie karty 5700 XT, ponieważ był na nie boom w ostatnim czasie. Natomiast nie mam dla tych osób, szczerze powiedziawszy, żadnego rozwiązania. Nie zagłębiałem się również jakoś mocno w analizę tych kart, ani w poszukiwaniu takiego planu B dla nich, jako że też nie widzę po prostu w tych kartach innej użyteczności niż kopanie Ethereum. I żeby też może bardziej sprecyzować kopania Ethereum i tych walut, które widzimy tutaj, czyli też mam na myśli m.in. Ethereum Classic, Ravencoin, z tych popularniejszych BeamHash i to jest praktycznie wszystko. Już od długiego czasu zapowiadano przejście na Proof of Stake, co prawda było to wiele razy przekładane i nie wszyscy podchodzili poważnie do faktu, iż pewnego dnia to rzeczywiście się może stać. Dlatego też jest to jeden z powodów, dlaczego jestem w cudzysłowie wyznawcą kart NVIDII. Pozwalają mi one po prostu zminimalizować ryzyko spowodowane takimi sytuacjami, które moim zdaniem i tak jest na dzień dobry ogromne na rynku kryptowalut. Wybierając droższy, ale uniwersalny sprzęt, mam przewagę nad innymi kopaczami, którzy są moją bezpośrednią konkurencją, z czego wynika opłacalność kopania kryptowalut. Na czym polega ta przewaga? Patrząc na wykres kołowy wydajnościowo, Posiadając karty na przykład 2070 Super, mogę powiedzieć, że mój sprzęt ma przewagę nad 99% kopaczy i jestem w tym 1% najlepszego, najwydajniejszego i najnowszego sprzętu na rynku, który bierze udział w kopaniu kryptowalut. To tak jakby w czasie kryzysu branży wasza firma była w 1% najwydajniejszych, najbardziej opłacalnych przedsiębiorstw. W taki sposób na to patrzę. Co to mi daje? Na przykład to, że waluty, które dla posiadaczy RX-ów lub starszej generacji GTX-ów są nieopłacalne, dla mnie będą opłacalne, ponieważ nowy sprzęt generuje większą prędkość z tej samej mocy. Jaki mam plan na to wszystko? Na razie jeszcze obserwuję. Do wyłączenia Proof of Work zostało 2 lata, więc po drodze jeszcze wiele się zmieni w kopaniu kryptowalut. Dla przykładu 2 lata temu można było jeszcze kopać Zcash na karcie 1080 Ti z prędkością 700 soli na sekundę, co było bardzo opłacalne, a teraz są ASICi, które generują prędkości o wartości równej 600 takich kart. 2 lata temu dopiero rozkręcało się kopanie Ravencoin, a na What to Mine nie zobaczylibyście nawet jeszcze 2 lata temu takich walut jak Zano, jak Rio, jak Veil, Elism, Beam też szczerze powiedziawszy nawet nie wiem, czy był, MWC na pewno nie było, więc bardzo wiele się jeszcze przez te 2 lata zmieni i ciężko jest po prostu już na 2 lata w przód, na minimum 2 lata w przód, ponieważ nie wiemy też jeszcze, ile to razy będzie przekładane, założyć, co się będzie działo. Na ten moment nadal wychodzę z założenia, że zawsze będzie co kopać na kartach graficznych, a jak rynek pokazuje to już od 10 lat, z roku na rok jest to po prostu coraz bardziej konkurencyjny i trudny biznes. Nie każdy jednak będzie potrafił znaleźć takie waluty i też nie można oczekiwać, że jakieś bardziej doświadczone osoby będą podrzucały informacje o takich walutach, tym bardziej za darmo, ponieważ doprowadziłoby to do szybkiego zarżnięcia kury znoszącej złote jaja. W przypadku kart Nvidia jest wiele sposobów na zarabianie kartami poza kopaniem, na przykład dlaczego nie podrasować lekko zespołów, nie świadczyć usługi szybkiego renderowania grafiki czy filmu. Ogranicza nas tylko wyobraźnia i przedsiębiorczość, resztę praktycznie da się wygooglować. Dlatego też karty Nvidia mają przewagę, jest na przykład coś takiego jak folding, gdzie możemy przekazywać naszą moc obliczeniową naszej koparki na rzecz jakichś projektów badawczych, za co jesteśmy również wynagradzani na różne sposoby. Po tej trudnej przeprawie nasuwa się jednak pytanie, to po co kupować koparkę, skoro tyle zamieszania z tym jest, skoro możliwe, że nie będzie można niedługo kopać nic opłacalnie. Potraktujcie moją odpowiedź jako wskazówkę, co warto kopać. Koparka kryptowalut to często jedyna opcja do pozyskania danej kryptowaluty, która nie weszła jeszcze na giełdy, a stoją po nią w kolejce spekulanci, których celem jest to kupić tanio, poczekać na euforię i sprzedać to z zyskiem. Jeśli to wy chcecie kontrolować rynek, a nie odwrotnie, zapraszam do subskrybowania kanału. Dzięki wielkie za oglądanie i komentarze pod filmami do tej pory, szczególnie dla osób, które regularnie się udzielają, jak Misza19 czy Bright Gwint. Tak więc słyszymy się w kolejnym filmie. Cześć!